Dobra, to tak, yy, zaczynamy pracę z narożnikami. Mm, będą nam potrzebne nożyce, narożniki, mm, laser. Mamy nożyce. Weźmiemy sobie narożniki. Weźmiemy sobie najpierw kilka. I idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Dobra. E, zaraz wam to wszystko pokażę. Jak się da, czy się nie da. Muszę to jakoś ustawić. Widać okno? Okno widać. Nie widać. Więc tak, najpierw przygotujemy sobie narożniki, w sensie podocinamy je, później będziemy ustawiać laser, no i będziemy je zakładać na gips. Więc tak, standardowe okno ma tutaj półtora metra. Nawet niecałe półtora metra. Narożnik mamy trzymetrowy. Ja akurat używałem narożników ocynkowanych. Trzeba uważać po prostu podczas pracy, żeby jakby nie zedrzeć narzędziami tego ocynku. Są też narożniki aluminiowe, których nie lubię z tego względu, że są bardzo miękkie i po prostu wyginają się jak, jak papier. Ale też swego czasu na nich pracowałem. Wolę zdecydowanie te. Moim sposobem na takie wyważenie narożnika jest po prostu przykładam sobie narożnik na, na palec i mniej więcej mam e, środek, wiem gdzie przyciąć, tak? Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Cyk, cyk, cyk. Na pewno będzie pasować elegancko, nawet jest za długi. Także tak, e, przykładamy, docinamy. I jeżeli chodzi o narożniki, zawsze je ścinam pod skosem na końcach. Wtedy nam tutaj nic nie będzie haczyć. Jeden mamy. Z drugim robimy to samo. Cyk.
I cyk. To wyrzucamy. Tu obcinamy. Dobra. Czekamy cały czas za wiosną. Póki co to jeszcze jest zimno. Najważniejsze przy tynkowaniu, żeby yy, temperatura w pomieszczeniach była dodatnia. Yy, producenci tynków yy, zalecają, że powinno być plus pięć stopni, ale powiem Wam szczerze, że wszystko powyżej zera będzie ok, także można lecieć. Dobra, narożniki mamy. Yy, tu mamy. Polecimy teraz. Pokażę Wam na dwóch pomieszczeniach na razie. Sobie podocinam. Okna jak okna są wszystkie takie same. Gdzieś jak będzie ściana, to później pokażę Wam na ścianie, jak to będzie wyglądać. I robimy to samo, czyli narożnik na rękę. Sprawdzamy gdzieś środek ciężkości. Tu będzie cyk, cyk, cyk. Przykładamy, docinamy na odpowiednią długość. Obcinamy końcówki. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Yy, pracuję teraz sam, bo z pomocnikami to różnie bywa. Ogólnie sobie przychodzą do pracy albo nie przychodzą. Także robię sam. Miałem też dwóch tynkarzy, dwie maszyny, ale brak ludzi. Brak ludzi. Maszyna e, rok czasu stała w garażu, bo nie było po prostu chętnych do jej obsługi. Mm, no dobra, teraz tak, e, muszę rozrobić gips i będziemy zaraz zakładać narożniki na okna i ustawiać laser. Widzimy się zaraz.